No okej, ludzie, witam wszystkich. Z tej strony mówi do was Kane. A my dzisiaj dalej gramy w Nihilumbrę, tryb pustki. Trzeci już ten, można powiedzieć, cały epizod, czyli Bezkres popiołów nas czeka. Druga część tego. Odpalę jeszcze tylko stoper i możemy zaczynać. Miałem sporą przerwę tutaj w nagrywaniu. Znowu chyba ponad tydzień minęło, odkąd ostatnio coś próbowałem robić. No, byłem ostatnio znowu zajęty ostro. Dobra, no zacznijmy. O co tu chodzi? Mamy skrzynkę. O Boże. <laughs> Mamy skrzynkę i mamy jakichś paćwołów, którzy się odbijają. Czy jak tak zrobię, to... A, okej. To nie było takie mądre, jak miało być. Okej, ale ciekawie to wyszło, tak czy inaczej. No dobra, tylko że w sumie możemy ich tutaj przywołać i ich spalić. Czy tak nie będzie najprościej? Dobra, zobaczymy. Usuniemy tutaj. Ups. No okej. Dobra, jeden nie żyje. Jakoś dziwnie to zrobiłem. <laughs> No ale niech będzie. Jeszcze resztę chcę tylko tak samo rozwalić. Ups. Gin, gin. Okej, dobra. Jakoś lewo to robię, ale póki co się udaje, więc nieistotne. No okej. No i nie żyją. Mam nadzieję, że chodziło o to, żeby ich zabić, bo w sumie nie patrzyłem, co jest tam dalej. Może oni do czegoś byli potrzebni, ale chyba nie bardzo. Dobra, możemy przejść dalej. I mamy zapis. No dobra. Nie dało się to zrobić jakoś inaczej. Jakoś bardziej logicznie, ale ważne, że daliśmy radę tak czy inaczej. Dobra, mamy drogę na górę i na dół. Jak zawsze pójdę na początku na dół. Okej, tylko że nam kompletnie nic to nie da. Bo tutaj musimy otworzyć najpierw to dziadostwo, a potem jakoś jeszcze się przedostać na drugą stronę. <clears throat> Okej, dobra. Wracamy. Tak, teraz tutaj i co będzie dalej? Okej. No dobra, niech będzie. Dwa guziczki. Okej, to otwiera to. A to nam się przyda do tego, żeby tamto się otworzyło na dole. Tak jest. Nie możemy go zabić. Tutaj przynajmniej nie możemy go zabić. Co możemy mu zrobić? Musimy się jakoś go pozbyć, żeby tą skrzynkę przepchać.
No dobra, zaraz. Którym kolorem moglibyśmy ewentualnie tym na przykład? Przyjdzie za nami, jak tak zrobimy? Yo, yo, yo. No, dobra, chyba jakoś nie reaguje w ogóle na nas. Jak coś takiego zrobię? To też nie. Dobra, on chyba musi na początku nas zobaczyć, żeby mógł coś tutaj zrobić. Zaraz, to też nic nam nie da. Bo tutaj też jest ten kwiatek, czyli tutaj też go nie możemy zabić. No dobra. Na razie chodźmy w kierunku tego potworasa w takim razie. Może w międzyczasie coś wydumam. Dobra, nic nie wydumałem, mówiąc szczerze. <laughs> Zaraz, zaraz. To było chyba tutaj na górze. Już coś mi się już mota pod kopułą. Zaraz coś wymyślę. Ale tak czy inaczej muszę tą skrzynkę przedostać na drugą stronę. Przydałoby się faktycznie przeskoczyć przez tego potwora. Zaraz, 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 zaraz. Ups. No, znowu wspaniale. No tak, bo gdyby on zepchnął tą skrzynkę i byśmy przeskoczyli przez niego, to byśmy mieli to na dole i moglibyśmy chyba jakoś... Zaraz, moglibyśmy jakoś to wykorzystać? Nie bardzo. Okej, dobra ludzie. Nie bardzo mam pomysł, jak to zrobić. Zaraz muszę coś wymyśleć. Okej, dobra. Teraz to zepsuję. A, tylko że ja chcę też się przedostać tędy, bo nie mam innego wyboru. A... <laughs> Zajebiście. Czy jak się tutaj skleję, to on mnie dziabnie? Chyba tak, niestety, chyba tak. Ups.
Okej. No okej, dobra, o to mi chodziło. Pięknie. Teraz rzucimy to tutaj i tamto na dole dziadostwo powinno być teraz otwarte. Tylko że tak czy inaczej nie wiem, jak pokonać ten fragment. Bo tutaj strzela to dziadostwo. Jak ja spróbuję przeskoczyć, to gdzieś się tutaj pewnie odbije i tak się zabije. Ha. Kurde, na początku trzeba było to wymyśleć jednak. Nigdzie tutaj nie mogę postawić swoich kolorów. Mogę ewentualnie zrobić coś takiego. A, okej, dobra. Czyli to nie było takie trudne. Daliśmy radę. I idziemy dalej. Przydałby się zapis. Nie chcę tutaj zginąć i na sam koniec tego. No zapis, ludzie, co jest? No jakie dziadostwo, no. Mam nadzieję, że o to chodziło. Okej, dobra, spoko. Udało się przejść ten poziom. Numer 2, teraz numer 3. Okej, nie idzie najgorzej. Póki co. Zobaczymy, jak będzie dalej. No, mamy te wspaniałe skorpiony nasze, których nienawidzę. Aczkolwiek on jest kompletnie zablokowany, więc tylko może to jest taka ozdoba. Ale tutaj już nie jest ozdoba. Wow, serio? Ale wredne. O, zaraz ten mnie pewnie rozwali. No nie, jednak nie. Nie mogę ich rozwalić ogniem. Więc muszę ich pewnie jakoś ominąć jakimś magicznym sposobem. Jakoś tak? No a, tak blisko. <laughs> Trochę za wolno to zrobiłem, ale wiem, o co chodzi już. No, szybko, szybko, dziadu. Nie ma na co czekać. Czy jak tak staje, to on mnie rozwali, jak się obróci? A, tak jest. Albo i nie. To nie wiem, czy teraz nie zaburzyłem ich rytmu, że będzie mi teraz to ciężej zrobić jeszcze.
No tak, bo teraz ten się obrócił od razu. Kurna. I kolejne podejście. <laughs> No ale do tego, że powtarzam każdą z tych plansz po 10-50 razy, <laughs> to się już wszyscy chyba przyzwyczaili. Okej. No i. O, okej, udało się. Wspaniale. Dobra, co tutaj się dzieje? Nie mogę wykorzystywać oczywiście ognia, czy tej lawy, czy czego to jest, co to jest właściwie. To jest skorpion, który śpi chyba, tak? Jeden jest na chodzie. Wow, czemu on się nie odbił? Coś zjebałem. Ups. A, dobra. To był fail. A, co się dzieje? <laughs> Czemu tak kijowo mi się wyskoczyło? No co jest? No! O kurde, któryś z tych skorpionów mnie tak dorwał. No to ładnie. No okej. Pięknie. No nie! Kurde, jak ja mam tam to zrobić? Okej, tu się udało. A on śpi chyba. Okej. A, i nie mogę się tutaj skradać. O Boże. No! Ale to było wredne, widzieliście to? Dobra. Kolejny plan.
No tak, zajebiście. <laughs> Okej. Rewelacja. Super. Teraz w ogóle nie wyskoczyłem. Jak to kurde zrobić? No tak, zajebiście. No okej, dobra. <laughs> Udało się. Trochę pocudowałem po prostu. Na rympał poszło. I się udało. Wspaniale. No i co jest? No, już nie róbcie mi takich akcji, że nie przejdę tego. Dobra, kolejny autozapis. Wspaniale. Nie możemy oczywiście ich zjarać, bo to byłoby za proste. Mogę go skleić ze ścianą? Sklej się, dziadu. Chyba nie bardzo. No, nie wiem, co mi to daje, ale dobra. No okej, dobra, teraz razem będą tak sobie przechodzili, a ja może, że mi się uda... Okej, dobra, to nie było zbyt trudne. Chyba że zaraz się okaże, że muszę do kogoś jeszcze jakoś ich wykorzystać do czegoś, ale chyba nie, bo to już będzie koniec tego levelu. Okej, pięknie. Dobra, dzisiaj nie idzie tak źle, więc myślę, że jeszcze trzepniemy trzeci, jak zawsze. Po trzy przechodzimy. Okej. Takie kości jakiegoś fajnego stwora. Okej, tutaj jest ten dziad taki śmieszny. Myślę, że to możemy po prostu go ominąć w ten sposób. Okej, nawet na górze zlądowałem. Okej, no i popatrzmy tutaj, co się dzieje. Pojawiły się to wody, więc wreszcie mogę skorzystać z tego kolorku śmiesznego. Co to da? Okej. Przyciągnęło tego dziada w ten sposób. Spoko. Tylko że nas też tam przyciągnie z tego, co ja się orientuję. Czy ja mogę go jakoś skleić jeszcze? A, nie mogę tutaj sklejać. Ani tego, ani tego. No dobra, tylko...
A, chyba wiem jak. Po prostu przerwiemy obwód i przeskoczymy wyżej w odpowiednim momencie. A, tylko ja nie mogę teraz tędy się ruszyć. Chyba że... O kurde. Zaraz, czyli tak. Przerwę obwód. Okej, to jest trochę porąbane. <laughs> Delikatnie mówiąc. Zaraz zobaczę, jak to po prostu będzie wyglądało, jak zrobię w ten sposób. Aha, w ten sposób będzie wyglądało, czyli się zabijemy. Okej, dobra. Trzeba będzie to jakoś pomyśleć chwilę. Jak wiadomo, myślenie boli. A, super, nie doskoczyłem tam w ogóle. Przydałoby się zwabić tego potworasa tutaj. A, czy to właściwie jest taki głupi pomysł? Ja sobie wskoczę tutaj, a on zostanie zjedzony. A, no pięknie. No okej. <laughs> Czyli to nic takiego trudnego jednak. No okej, pięknie. I co tam mamy dalej? Mamy dalej super skorpiony, wspaniale. Czy jak zrobimy tak, to się coś... A, nie możemy tak zrobić. No oczywiście, byśmy normalnie ich zabili. Ale możemy na przykład odbić to w ten sposób. No wow, dobra, zajebiście. <laughs> Dużo to nie dało. Okej, ludzie, kompletnie mi się to nie podoba. Aż dwa te skorpiony tutaj są. Gdybym mógł je jakoś ruszyć w tą stronę, ale nie bardzo mogę tak zrobić. A, to jest dodatkowy, kurde, problem. Zaraz, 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 zaraz. Okej, to nie było takie trudne. Tylko co dalej?
Okej, w ogóle jest bez sensu kompletnie. Co ja mam tutaj zrobić? Jak spadnę, to się zabiję, nie mogę ich spalić. Dobra, zobaczmy, co jeszcze mamy do dyspozycji, jakie kolory. Taki kolor nam raczej nie pomoże tutaj. O, tutaj teoretycznie... A nie, bo to chyba chodzi o tamten obwód stary. Tylko czy jakbym zamknął ten stary obwód, to coś by nie zrobiło z tymi skorpionami? Albo z tą kulką chociażby? Okej, dobra, zaraz. Chyba nie, ale to jest dość ciekawy pomysł, więc chcę sobie sprawdzić to. Tak. Okej. Nie, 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 usuń to. A! Wow, dobra, teraz to w ogóle narobiłem wspaniałych rzeczy. Zaraz, zaraz, zaraz. Może tak, siebie skleję ze ścianą i zamknę obwód. A, no właśnie, o to mi chodziło. Dobra, pięknie. Tylko czy coś mi to daje? Tak naprawdę? Może to się nie może odbić chyba więcej jeszcze razy. A nie, teoretycznie może, tylko że co mi to dało? Teraz się zastanawiam, czy jakbym nie zamknął w odpowiednim momencie, to jeszcze by jakoś inaczej ta kuleczka nie poleciała. <laughs> A, no ale raczej nie. Kurde, już myślałem, że coś tutaj ogarnąłem, ale jednak nie bardzo wiem, co dalej. No chyba, że jeszcze tam muszę coś zrobić. Może to wróci jeszcze. No, zaraz. Tak. Zielony kolor. A, jeszcze inny pomysł mam. To najwyraźniej nie wraca to, ale nieistotne. Po prostu w innym momencie zamkniemy ten obwód.
Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Ale zaraz to ogarnę. O, o to mi chodziło. Dobra, czyli jeszcze tutaj dajemy. Przerywam obwód. Pięknie. No, i dokładnie, pięknie. Okej, dobra. Usuwam to dziadostwo teraz. Żeby się jeszcze teraz nie zabić. To już będzie wielki sukces. Okej, pięknie. I zapis, całe szczęście. O kurde, dobra. Aż się zdumiałem, że sam to ogarnąłem. <laughs> Dobra, tu jest śpiący dziad. Czy jak ten wlezie na niego, to on się obudzi? A, on na niego nie wejdzie. No tak. Wspaniale. Możemy brązowy kolor? Możemy. Chłe, chłe, chłe. <laughs> Trzeba będzie zamknąć tego dziada. A, muszę to dobrze wymierzyć w takim razie. No przełaź. Albo niech go to w ogóle zgniecie najlepiej. To byłbym najbardziej radosny wtedy. No ale dobra. Tak też może być. Okej. I zaliczone. Wspaniale. Dobra ludzie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to już wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. See ya!